Coś jakby dzisiaj inaczej z tą pogodą. Chmur więcej. Nie, padać, padać raczej z tego nie będzie. Jest, jest wciąż ciepło, te chmury się tak pozbierały nawet fajnie. No zrobiło się lżej trochę, ale, ale nie bardzo. Po prostu jest inaczej. Coś, coś jest w powietrzu, tylko jeszcze nie do końca wiem co. No cóż, no mamy wciąż piękne lato. Mamy, można powiedzieć, taki moment, taką połówkę, tak coś koło tego. Lato takie leniwe, tak? Już takie można powiedzieć to wiosenne wariactwo i to szaleństwo początku lata już tam odeszło nam gdzieś tam, jest za nami i właściwie teraz już można powoli spodziewać się tych znaków w tą, w tą drugą stronę, gdzie właśnie gdzie ten okres w przyrodzie będzie po prostu powoli chylił się. Tak samo jak dzień się skraca już, tak samo właśnie ten, ten okres w przyrodzie już będzie zmierzał w tą drugą stronę, czyli powoli, powoli te temperatury będą przygasać, tak? Wciąż będzie ciepło, ale to już nie będzie to samo, co było. To po prostu już będzie powoli zmierzało w stronę jesieni, do której jeszcze mamy trochę czasu oczywiście, ale to jeszcze. Tymczasem co? Tymczasem witajcie oczywiście. Cieszę się, że je, je, jesteście tam po drugiej stronie, że oglądacie ten, to kolejne filmidło. A cóż mamy dzisiaj na rozkładówce? Dzisiaj mamy taki temat, który wyniknął w sumie troszkę ostatnio w, w komentarzach. Troszkę też, troszkę też zadział się w mojej głowie już jakiś czas temu. Mianowicie chodzi mi tutaj o ocenę. Ocenę tego, co robimy. Ocenę tego, co my zrobiliśmy i czasem jak sami podchodzimy do, do czyichś prac. Tutaj oczywiście będę się przede wszystkim odnosił do fotografii. W ogóle czy powinniśmy właśnie podejmować się ocen? A jeżeli tak, to jak powinniśmy to robić? W jaki sposób? Zapraszam na film.
O ile nie ma problemu z tym, żeby powiedzieć coś o początkach fotografii, jak to się zaczęło w ogóle, od czego, o tyle gdyby chciał odnieść się do tego, skąd się wzięły te takie, można powiedzieć, ten zwyczaj oceniania czy, czyichś zdjęć, no tutaj właśnie trudno jest tak jednoznacznie odnieść się do tego. Trudno by było powiedzieć. Z pewnością jest to taka naleciałość z różnego rodzaju forów fotograficznych, gdzie były de- dedykowane właśnie zakładki na, na tychże forach, zakładki właśnie poświęcone temu, żeby tam uczestnicy umieszczali swoje zdjęcia, tak? Bo na dobrym forum fotograficznym coś na mojej ławce jest mało wygodna. Na, na dobrych forach fotograficznych był taki swojego rodzaju podział, tak? Gdzie można było sobie prowadzić różne dyskusje, gdzie były dyskusje o sprzęcie, zapytania o to, o tamto. No i między innymi były galerie, tak? Galerie tematyczne, galerie użytkowników. To chyba tam się zaczęło, tak myślę przynajmniej. To chyba właśnie tam rozpoczęły się oceny zdjęć, prac, tak? No bo skoro ktoś swoje zdjęcie zaprezentował, swoje prace tam zaprezentował, no to jednak znaleźli się też użytkownicy tychże forów, którzy no, chcieli ja, ja, jakoś odnieść się do tych, do tych właśnie prezentacji, napisać coś, coś od siebie. Zaznaczam jednak, że mówię o czasach, gdy fora fotograficzne zrzeszały fotografów zawodowych, amatorów, początkujących, bardziej zaawansowanych, gdzieś tam średnio zaawansowanych, jednak byli to fotografowie. I tutaj, tutaj można powiedzieć, że, ta, że te relacje między tymi ludźmi wyglądały zupełnie inaczej niż to, o czym za chwilę powiem. Oczywiście zdarzały się też takie mało przyjemne sytuacje, tak? Zdarzały się sprzeczki, kłótnie, tak zwane off-topy, czyli tak samo gdzieś tam jakieś wędrówki na bok od tematu. Natomiast tak, były one przekleństwem forów internetowych i nieraz właśnie spotkałem się z takim czymś, że administratorzy takich forów no, interweniowali, blokując bądź też usuwając wprost użytkowników, którzy po prostu pozwalali sobie na, na zbyt dużo. Chyba właśnie, kurczę, wtedy to się wszystko zaczęło.
Dzisiaj właśnie te fora fotograficzne, może nie to, że, że zostały wyparte, one sobie są, tylko tam po prostu aktywność bardzo spadła. Aktywność spadła na poczet mediów społecznościowych znowuż, tak? Czyli mamy Facebooki, mamy Instagramy, mamy TikToki, mamy wreszcie kanał, który teraz oglądacie, to znaczy no <laughs> chodzi mi ogólnie o YouTube, natomiast jest to też właśnie swego rodzaju też medium społecznościowe, tak? Tylko że tutaj właśnie prezentuje się filmy, różne, różniaste filmy. Media społecznościowe generalnie nigdy nie były kierowane bezpośrednio w stronę samej tylko fotografii. Było to, były to twory, które miały zrzeszać ludzi przede wszystkim, tak? Ludzi różnej maści, o różnych poglądach, zajmujących się różnymi rzeczami. No właśnie gdzieś tam po drodze pojawiły się zdjęcia. No wiadomo, że no, yy, mamy to, coś takiego w sobie, że chwalimy się tym, gdzie byliśmy, co robiliśmy. No tutaj właśnie też już spotkałem się niejednokrotnie z taką opinią, że yy, generalnie przesadzamy. Przesadzamy z taką, z takim ekshibicjonizmem samych siebie, tak? Z obnażaniem samych siebie. Yy, nawet, nawet można by się zastanowić, czy bylibyśmy w stanie porozmawiać wprost na ulicy z obcymi ludźmi o tym, co robimy, gdzie jeździmy, co jemy, tak? Natomiast tutaj, tutaj jakby nam puściły hamulce, jeżeli chodzi właśnie o media społecznościowe. No i tutaj właśnie gdzieś tam po drodze zaczęły się zawiązywać na tychże mediach grupy fotograficzne. No i właśnie, ponieważ do, do tych grup miał i ma tak samo dostęp każdy, więc każdy może się starać o przyjęcie do, do takiej grupy. No i najczęściej właśnie do takich grup są przyjmowani e, po prostu wszyscy, tak? Czy ktoś umie robić zdjęcia, czy, czy nie umie. No i często właśnie gęsto na, na takich właśnie tych grupach no, dzieją się cuda, jeżeli chodzi o, no cuda tutaj w złym znaczeniu, no. Jeżeli właśnie chodzi o e, ocenianie zdjęć. No niestety właśnie tutaj dalsze niestety, bo to wyszło, to wyszło poza te grupy, tak? Te, te negatywne relacje między, e, między ludźmi wyszło poza te grupy, zaczęło to trafiać na profile prywatnych osób. <clears throat> Teraz, czy to faktycznie jest potrzebne? Przede wszystkim, czy e, czyjaś ocena jest niezbędna, gdy ktoś doda swój materiał, swoje zdjęcie. E, Powiem Wam o takim czymś, że jeżeli ktoś na przykład na grupie fotograficznej o taką ocenę by poprosił, nie jest pewny swoich zdjęć, jak najbardziej można takiego, takiemu komuś coś doradzić, podkreślić walory, zalety jego pracy, jeżeli takowe są. No i oczywiście wspomnieć również o błędach, jeżeli takowe zauważyliśmy. Warto o tym parę słów napisać, tak? Wspomnieć, żeby być może komuś coś uda się podpowiedzieć, być może właśnie ktoś wyciągnie jakieś cenniejsze takie nauki dla siebie, wnioski. <clears throat> No i podziała sobie z tym dalej, tak? Już kolejne zdjęcia na przykład wykonywane w, w bardzo podobnych, zbliżonych warunkach, już na przykład pewnych błędów mogą być, od tych błędów mogą być wolne, mogą być tymi błędami nieobarczone. Natomiast no, nie ma, powiem Wam, że najczęściej nie ma jednak czegoś takiego. Te, te oceny, które, komentarze pod zdjęciami, które przychodzi często nam czytać, które czasem widzę, tak naprawdę nie mają nic wspólnego z... No, ja już pomijam to, że na przykład kto, ktoś może o takie coś nie prosić, tak? Że ktoś po prostu no, wstawia zdjęcia, no, czy, czy na grupie, czy, czy na swoim profilu, dał zdjęcie takie, jakie zrobił, tak? Nie oczekuje żadnych ocen, żadnych porad, nie oczekuje niczego. Tutaj, odno-, tutaj odniosę się do swojego poprzedniego filmu, czyli do, do, do tej wewnętrznej radości, bo czasem nawet jak tego błędu swojego się nie zobaczy, błędu, błędów jakichś tam, tak? To jednak jeżeli ktoś dodaje materiał w takie miejsca, mówię tutaj wciąż o tych mediach społecznościowych nieszczęśliwych, to jednak chce się czymś pochwalić, tak? Jednak ta wewnętrzna radość wciąż w nim buzuje, że no zrobiłem, tak, zrobiłam, zrobiłem. Yy, jakoś tam to zdjęcie zostało obrobione w lepszy czy, czy w gorszy sposób, czy ktoś umie, czy nie. No i oczywiście zdjęcie zostało umieszczone na jednym właśnie z serwisów społecznościowych. Yy, no w, w celu, no, myślę, że, żeby podzielić się to swoją radością, tak? No, no tutaj właśnie często, gęsto efekt, efekt tego jest taki, że spotyka się ta, takie właśnie zdjęcia, gdzie no, są błędy, których wykonujący nie zauważył, tak? No, spotyka się to z krytyką i to czasem jest taka krytyka za mocna, tego jest za dużo. Ja, ja, ja pomijam to, że, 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 że to czasem może być niepotrzebne, tak? Ale tego jest, tego jest zwyczajnie za dużo.
Są, są jeszcze, wspomnę tutaj o innych trochę sytuacjach, które odnoszą się właśnie do samych grup fotograficznych w mediach społecznościowych. To jest takie, to są tak zwane kółka wzajemnej adoracji, czyli tak, ja dodam zdjęcia, polubię zdjęcie tam innych piętnastu osób i będę oczekiwał tego, że ktoś w zamian polubi moje zdjęcia. Nie dlatego, że moje zdjęcia są ładne, dobre, nie dlatego, że coś tam z tego wynika, tylko dlatego, że ktoś polubił czyjeś zdjęcia. No jeżeli do tego nie dochodzi, raz, drugi, trzeci, no to później jest znowuż sytuacja odwetowa. No ja nie polubię twoich zdjęć, ale zacznę je krytykować. To nie jest dobre. To nie jest ani dobre, ani potrzebne. Naprawdę niczemu to nie służy. Bardzo często wręcz dochodzi do, do sytuacji, gdzie w takie właśnie między te tryby tak ścierające się tutaj między tymi osobami wpadają osoby zupełnie postronne. No i że, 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 że tak powiem, yy, obrywają rykoszetami. I nie, nie ma tutaj jakiejś sprawiedliwości, nie ma, nie ma z tego wniosków, nie ma, no już nauki nie powiem, bo no, no też nie chcę, nie chciałbym, żeby za każdym razem wykonywanie zdjęć przez kogoś sprowadzało się do tego, że ktoś czegoś musi się uczyć. Nie, nic nie musi. Jeżeli ktoś chce się uczyć fotografii, to przede wszystkim chce, musi być w nim ta chęć, tak? Jeżeli ktoś chce wykonywać zdjęcia takie, jakie wykonuje dla siebie, bez jakichś tam poważniejszych umiejętności, niech takie robi naprawdę, jeżeli komuś sprawia to radość, nic mi do tego. Ja się cieszę, że ktoś się cieszy. Mówiłem to już kiedyś, tam mówię, pamiętam. Dokładnie to, to samo zdanie. <clears throat> Natomiast osobnym takim złym jeszcze rodzajem tutaj tego, tych ocen, aha, hejt jeszcze jest, hejt, taki coś, hejt. Natomiast sam hejt, nie chcę tutaj wtrącać tematu hejtu, nie dlatego, że temat pomijam, tylko dla mnie osoba, która stosuje hejt, taki naprawdę paskudny hejt wobec innych osób, powinna być pozbawiona dostępu do internetu. Za pierwszym razem czasowo, za drugim na stałe, bo, ponieważ hejt jest, hejt jest czysto bezinteresownym złem. Z hejtu nic nie wynika. Nic. Nic dobrego oczywiście, tak? Natomiast jest jeszcze taki właśnie rodzaj tych złych ocen, którymi, które są prowadzone przez osoby bez twarzy. Często właśnie, no sam się nawet spotkałem z takim czymś. Osoby, które mają pozakładane profile, konta, znów na różnych mediach społecznościowych. Są to założone konta, profile chyba tylko i wyłącznie na, na taką okazję. Nie ma tam żadnych informacji o użytkowników, o użytkowniku. Zazwyczaj ta, takie konto ma <laughs> nie dłużej niż dwa trzy tygodnie, miesiąc może. I taka osoba Taka osoba zajmuje się tylko i wyłącznie krytyką. W sumie nawet nie wiadomo, kto to jest, bo dzisiaj, dzisiaj jeżeli chodzi o taką anonimowość dla, na linii użytkownik-użytkownik, taka anonimowość jest wciąż stuprocentowa. Nie można sprawdzić, kto wchodzi z nami w konwersację, kto nam po prostu usiłuje zepsuć dzień danego dnia. Nawet nie wiadomo, czy jest to kobieta, mężczyzna, bo naprawdę zdjęcie można do, dodać profilowe różne i różnie można się nazwać, więc, yy, więc a w, w ogóle to nie ma sensu się tutaj tym zajmować, kto to jest. To już jest pierwszy bezsens, bo to jest naprawdę, yy, to jest szkoda naszego czasu. Yy, po drugie, yy, co wam, co, co mogę doradzić w takich sytuacjach? N- najprościej właśnie, co zrobić? Olać. Olać to, totalnie to olać. Jeżeli taka osoba wam przeszkadza, jeżeli taka osoba na przykład będzie się naprzykrzać, napisze raz, drugi, trzeci, zablokować. Zablokować. Powiem wam, że ja sam spotkałem się z tym na, na swoim kanale już kilkukrotnie i spotkałem się z komentarzami, dziwnymi komentarzami od właśnie od takich, od, od tak zwanych fejkowych kont, tak? To są, to są komentarze, które zostały przeze mnie usunięte, gdy właśnie zobaczyłem, co to są za konta. I, i jeżeli sytuacja się powtórzy, po prostu takie osoby będą blokowane i, i, i ja <laughs> będę miał spokój, bo w sumie tylko spokój mi się w tym wszystkim rozchodzi. Też nie jest tak, że każdy musi mnie lubić. Ja nie jestem zupą pomidorową, żeby mnie każdy lubiał. I, I to samo dotyczy się każdej właśnie osoby, która ma właśnie takie problemy, takie, a nie inne problemy. Wystarczy właśnie zastosować się w tej chwili do, do tego, co mówię, czyli nie zwracać uwagi w ogóle, być może jest to jednorazowa akcja. Jeżeli się powtórzy po raz kolejny, zablokować naprawdę i, i no nie psuć sobie, nie psuć sobie nerwów. Przede wszystkim właśnie, przede wszystkim nie należy robić czegoś takiego, że czyjaś negatywna opinia, nie poparta niczym, będzie wpływała na nasz sposób myślenia i funkcjonowania. No, o tym było w poprzednim filmie. To właśnie zdanie te, też wspomniałem. Z tego właśnie wzię, wzięła się też zawiązka tego tematu. Tam pomógł mi jeden ze, ze znajomych właśnie trochę komentarzem. Natomiast zawiązka, zawiązka tematu już, już wtedy właśnie powstała. No mówię, nie przejmujmy się takimi rzeczami, bo to naprawdę zatruwa głowę. To właśnie często pozbawia nas fajnych, ciekawych pomysłów na, na, na to, żeby coś zrobić. Wreszcie to czasem może, tak to nawet określam, to może zabić w nas chęć, żeby robić coś dalej, bo ktoś napisał, że Ja nie umiem. No co z tego, że napisał? No to ktoś napisał. To, że, to, to, że ktoś napisał, to jeszcze nie znaczy, że, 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 to, że, że to ma być prawdą. A nawet, jeż-, nawet jeżeli czegoś tam nie umiem, to nie oznacza, że ja tego umieć nie będę, tak? No bo uczymy się przez cały czas. No oczywiście mówię, ci, ci, ci co chcą się uczyć, a ci co chcą, chcą się bawić, to się bawią fotografią. No źle się bawisz. Jak źle się bawisz? Jeżeli, jeżeli tym, co robię, nie, nie wyrządzam nikomu krzywdy, no to czyja pretensja, z czyjej strony i do kogo i w imię czego? Naprawdę szkoda czasu na zajmowanie się pierdołami, bo to są pierdoły. Szkoda czasu na negatywnych ludzi. Szkoda czasu na jakieś kłótnie z nimi, bo jeszcze właśnie często, często właśnie takie oceny są generatorami takich, e, takich można powiedzieć, e, dialogów, które do niczego nie prowadzą, a które tylko nakręcają taką, e, taką sprężynę e, takiej złości, tak? E, no, no i to później co się z tym dzieje? To się i tak, i tak odbije na was. Popatrzcie, ktoś, kto nie wiadomo kim jest, ktoś, kto, ktoś, kto może nawet nie miał w ręku aparatu. Ktoś, kto, ktoś, kto być może na swoim zdjęciu profilowym jest z aparatem, który zasłania twarz, ale nie wiadomo, że to jest, czy, czy to jest ta osoba. Ktoś taki wpływa na wasze dobre samopoczucie, na wasze chęci, na to, co macie zrobić. No to nie jest normalne. Nie można podporządkować się komuś dlatego, że ktoś ma takie, a nie inne zdanie. Zdanie o was najważniej, na, na, najważniejszym je, jest wtedy, kiedy to wy je wypowiecie, kiedy wy jesteście tego świadomi, kiedy potraficie dokonać własnej samooceny. Idziemy w tym kierunku. Nie w poddaństwo, tylko w samoświadomość. Nie wdajemy się w dyskusję. Jeżeli ktoś robi się upierdliwy, blokujemy na wszelkie możliwe sposoby, unikamy kontaktów z, z takimi ludźmi. Są naprawdę ludzie wartościowi, którym warto poświęcić te pięć, dziesięć, piętnaście minut, godzinę, dwie godziny, tak? Jest takie powiedzenie i to jest powiedzenie bardzo właściwe, bardzo prawdziwe, że lepiej z mądrym stracić niż z głupim zyskać, bo zwykle taki zysk do niczego nie prowadzi, w najlepszym wypadku, w najgorszym do jeszcze większej straty niż... Natomiast strata z mądrym uczy, zawsze. Zawsze właśnie są te dobre wnioski, a i, o, a i od mądrego przede wszystkim można się czegoś nauczyć, czegoś, czego sami nie wiemy.
Tak króciutko dzisiaj. To znaczy w tym filmie konkretnie, tak? Jeszcze, jeszcze jeden taki będzie. Krótszy, dłuższy. Najważniejsze, że tak myślę, że gadam z sensem, a skoro gadam z sensem, to powinienem robić to dalej. No cóż, no, na tą chwilę <laughs> dzięki, że jesteście, że słuchacie, że, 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 że komentujecie. Trzymajcie się, robale. Do następnego filmidła. Siemeczko.